Hala widok na mecz Rekordu Bielsko-Biała z FC Reiter Toruń zabiera Państwa Piotr Sornat. Gorąco zapraszam. Wyjściowe piątki przed nami, na pierwszy ogień Rekord. W bramce były zawodnik FC Toruń, a więc Krzysztof Iwanek, dalej 7 Mateusz, z dziewiątką Erik Panes, numer 10 na plecach to kapitan Paweł Budniak i jako ostatni z jedenastką Stefan Rakic. To natomiast goście z trójką golkiper Kevin Kolar, 27 to Kacper Machałowski, 28 z opaską kapitańską Remigiusz Spychalski, 79 Dawid Pytel i 97 Kostarykanin Titi. Zostawił piłkę Machałowski. Spychalski lewą nogą w pole karne. Bardzo dobrze Krzysztof Iwanek. Mówił Chus Lopez, że jego podopieczni muszą to zaakceptować, że są na piątym miejscu. Rakic do lewej, szansa i gol! Paweł Budniak jako pierwszy wpisuje się na listę strzelców. Mamy otwarcie wyniku. Spychalski, Iwanek odbija. Jeszcze mogą ponowić ten atak. Raz jeszcze Spychalski, boczna siatka. Iwanek, popatrzmy. Rakic, prawa noga Rakic, w sam środek, Kevin Kolar broni i wprowadza. Kraśniewski już nie dogoni piłki. Mateusz Rakic, sporo miejsca i teraz Mateusz nie zmieścił tego, jeszcze Budniak, ależ chaos, ależ kocioł. Raczej przetasowanie w tabeli nie będzie. Teraz Mateusz urywa się, jest Erik Panes, Panes wyłożenie, Mateusz wzięty chyba tam w kleszcze, wychodzi Titi, popatrzmy, Titi, Iwanek, ależ interwencja! To mógł być remis, ale stanął na wysokości zadania bramkarz mistrzów Polski. Jest Mateusz, lewa noga i minimalnie obok słupka pomylił się Brazylijczyk. 15 strzałów celnych Rekordu, ale tylko jeden zatrzepotał w siatce. Teraz może Surmiak, nie ma. Znowu blisko. 60 sekund jeszcze w pierwszej części przed nami. Iwanek. Teraz nie było miejsca do strzału. Odwraca się Pawlus i Kevin Kolar nogami. Kevin Kolar. Panes nie zamknął tutaj skrzydła. Machałowski, Iwanek, świetnie. Rakic, dużo miejsca, Rakic! Kevin Kolar znowu na posterunku i teraz 2 na 1, okazja dla FC Toruń. Titi, jest Pytel! Nie ma, nie ma, nie ma. Przenosi jednak zawodnik FC Toruń piłkę nad poprzeczką.
Dela. Oj, minął Kraśniewskiego. Dela, ostry kąt, Dela! Wcisnął to i ma 10. bramkę w tym sezonie Dela. 2-0. Długo trzeba było czekać, żeby Rekord skruszył mur, ale w końcu się to udaje. Grają rekordziści. Surmiak! Surmiak! Nie ma! Jeszcze raz Dela. Marek. Marek nad bramką. Budniak. Już za moment może FC Toruń zaryzykować. Piąty faul gości. Nie! Jednak jest przedłużony rzut karny. Czy będzie trzecia bramka dla mistrzów Polski? Surmiak skraca kąt już. Kolar, Kolar! Nie mogą faulować Torunianie! Piłka rzucona za kołnierz Kevinowi Kolarowi 3-0. Niesamowite obrazki. I zdaje się, Paweł Budniak tutaj odbiera gratulacje, kapitan Rekordu Bielsko-Biała. I to koniec, a więc Rekord wraca na zwycięską ścieżkę po ostatnich dwóch ligowych porażkach po 2-3 z Dremanem oraz Piastem. Dziś podopieczni Chusa Lopeza w swoim ostatnim meczu domowym w fazie zasadniczej lepsi od swoich przeciwników, natomiast to ma znaczenie drugorzędne. Najważniejsze pytanie, jakie stawiamy przed ostatnią serią gier, to na kogo rekordziści trafią w play-offach? Odpowiedź poznamy już za tydzień, chociaż w sumie już dziś wątpliwości mogą zostać rozwiane, jeśli Leszno zwycięży w Warszawie, a Eurobus przegra w Sierakowicach.